Witam Państwa bardzo serdecznie. W tym tygodniu, drodzy Państwo, przygotowałem, tak jak zapowiedziałem tydzień temu, film o Winstonach, zarówno czerwonych, jak i niebieskich. Pomyślałem, że dość dawno na kanale nie pojawiło się żadne porównanie, a więc dlaczego by nie wrócić do tej formy. Dlatego dzisiaj przygotowałem dla Państwa porównanie. Jak możecie sami zobaczyć, Winstony czerwone oraz niebieskie. Nie są to Winstony, proszę Państwa, klasyki. Jak możecie zobaczyć po opakowaniach, się, różnią się one od klasyków doznacznie, ponieważ klasyki, e, można powiedzieć, że mają tutaj e, zamienione, w takim sensie, że całe opakowanie tutaj, gdzie jest, mamy białe, są niebieskie, a napis jest biały i tak samo w czerwonych, tylko kolor się oczywiście nam zmienia. A więc to, proszę Państwa, nie są klasyki. Klasyki będą recenzowane a, kiedyś. Proszę Państwa, myślę, że nie w najbliższym czasie, ponieważ nie ma co robić przesytu mm, Winstonami. Nagramy sobie na spokojnie trochę odcinków z tego, troszkę z innych papierosów. Dużo osób upominało się również w komentarzach o papierosy marki L D. Oczywiście takie również się pojawią na kanale i to, proszę Państwa, w najbliższym czasie, już, już za niedługo. A więc dobrze, proszę Państwa, może jeszcze zanim przejdę do degustacji, słów parę o samej firmie Winston. Skąd to się w ogóle wzięło, skąd to się wywodzi, dlaczego, po co i jak. A więc tak w dużym skrócie. Papierosy wywodzą się ze Stanów Zjednoczonych, Reynolds Tobacco Company. Papierosy młode, ponieważ założone dopiero w drugiej połowie dwudziestego wieku, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty, a więc stosunkowo młode papierosy. Przypominam, że gościły tutaj już u nas papierosy z dziewiętnastego wieku, z samego początku. A więc tutaj, proszę Państwa, no, stosunkowo młode papierosy. Co ciekawe, Winstony oraz Camele, proszę Państwa, są ze sobą w pewien sposób spokrewnione. Zapytacie, jak to? Dlaczego? Przecież to inaczej smakuje, inaczej wygląda, w ogóle inaczej. Otóż, proszę Państwa, ta sama firma, o której wcześniej wspomniałem, Reynolds Old Company, wypuściła również oprócz Winstonów Camele. Proszę Państwa, oni stworzyli Camele. Taka ciekawostka. Jako pierwsi tutaj wypuścili. Potem ta firma została oczywiście sprzedana. No, na dzień dzisiejszy zarządza to tym ktoś zupełnie inny. No ale takie, taka była geneza, takie były początki tych papierosów. Co ciekawe, papierosy Winston były świetnie sprzedającymi się papierosami w Stanach Zjednoczonych. Był nawet okres, gdzie były najlepiej sprzedającymi się papierosami na całym amerykańskim rynku. Było to dokładnie na przełomie lat sześćdziesiątych oraz siedemdziesiątych, od sześćdziesiątego szóstego do siedemdziesiątego drugiego. W tych latach te papierosy osiągnęły swój szczyt popularności.
Od tamtej pory już nigdy nie zawitały na samym szczycie listy najlepiej sprzedających się papierosów. No ale w dalszym ciągu są one na pewno popularne, zarówno w Polsce, jak i za granicą. No dobrze, tak proszę Państwa, pokrótce wygląda przybliżona historia tych papierosów. No więc może przejdźmy do degustacji, proszę Państwa, a więc do zapewne najważniejszego punktu tego filmu. No dobrze, zobaczmy, co my tu mamy. Może jeszcze zapach, ponieważ mamy tutaj porównanie, więc możemy sprawdzić, jak pachnie jeden czerwony papieros oraz czy jakoś różni się w zapachu od niebieskiego papierosa. Dobrze, więc najpierw powiedzmy, zwąchamy sobie ten niebieski. Mhm. No, proszę Państwa, jeżeli chodzi o zapach, nie wyczuwam jakoś ogromnej różnicy, praktycznie wcale jej nie wyczuwam, jeżeli mam być szczery. A więc jeżeli chodzi o zapach, to nie czuję tutaj różnicy. No, ale to chyba wydaje mi się, że najmniej ważny aspekt w całych tych papierosach. Najważniejsze oczywiście smak, goryczka, moc. No i oczywiście dla kogo są przeznaczone, ponieważ głównie o to chodzi w tym kanale, żeby uświadamiać młodzież, jakie papierosy palić i nie palić. Ale to zaraz wszystkiego się dowiemy. Hmm. No i proszę Państwa, jak jeszcze tutaj możecie zobaczyć, że nie jestem jakimś wielkim fanem papierosów marki Winston. No chodzi ze względu na to, że jeżeli tylko mam, to przy okazji nagrywania filmów tutaj Wam układam jakąś wieżę z danego rodzaju papierosów. Jak widzicie, jeżeli chodzi o Winstony, to mam zakupione dosłownie dwie paczki na potrzebę materiału, a więc nie mam ich więcej w kolekcji. Może by się tam znalazły jakieś dwie bardzo jeszcze stare paczki Winstonów, ale to dwie i pewnie w marnym stanie, więc nawet wstyd coś takiego pokazywać. Dlatego zostałem tutaj przy tych nowych, w miarę niezniszczonych, więc tutaj tak, tak no dzisiaj nie mamy wieży z papierosów, jak niekiedy to bywa. No ale dobrze, wróćmy do samego papierosa.
No to na pewno, proszę Państwa, tak. Goryczka jest na pewno wyczuwalna w tym papierosie. Eee, czegoś bardzo, powiem tak, w porównaniu do innych papierosów, do innych marek, jest ona mm, o, troszkę powyżej połowy. No, jest wyczuwalna, ale nie aż tak. Oczywiście nie możemy takiego Winstona porównać z goryczką, jeżeli chodzi na przykład do Davidoffów, ponieważ te papierosy praktycznie w ogóle nie mają goryczki, są robione z zupełnie innego rodzaju tytoniu, słodszego o wiele, więc tam goryczki nie ma. Są na pewno słabsze w goryczce, jeżeli chodzi o na przykład kamele brązowe. Te mają o wiele większą goryczkę. Czy na przykład wydaje mi się, że Marlboro Redy również będą miały tą goryczkę bardziej zauważalną niż jeżeli te. Przynajmniej takie odczucia na tą chwilę mam. Ale ogólnie jest, jest to papieros moim zdaniem nie najgorszy, dobry. Powiedziałbym, że jest to papieros dobry. Nie jest w żadnym wypadku wybitny, nie jest również jakoś bardzo zły, jest dobry. Jest dobry, po prostu jest dobry. Nie czujemy tutaj żadnej chemii, żadnych tutaj wzmacniaczy czy polepszaczy smaku. Tytoń przyjemnie drażniący, jeżeli chodzi o moc. Delikatnie ją można, proszę Państwa, wyczuć, więc tutaj moim zdaniem na plus. Czy dla młodych palaczy to jest papieros przeznaczony? No, ja jestem zwolennikiem teorii, żeby młodzi palacze raczej zaczynali od tych papierosów mniej intensywnych, mniej gorzkawych smaku, a więc może na przykład takim papierosem się okazać za chwilę Winston niebieski. No, ponieważ komuś ktoś może zapalić, stwierdzi, o, jakie te papierosy gorzkie, nie palę. A to nie o to chodzi, proszę Państwa, w całej tej zabawie. Chodzi o to, żeby właśnie palić i żeby się nie zniechęcać przypadkiem. Dlatego też ja bym rekomendował jednak od zaczynania tych, od zaczęcia z tymi mniej gorzkimi papierosami, a potem stopniowo próbować, próbować szukać swoich papierosów, skakać raz te, raz te, raz Camel, raz Winston, raz może to Rothmansy, Marlboro, Davidoffy. Trzeba, proszę Państwa, próbować nowych rzeczy w życiu. Prawda? Ja próbuję papierosy, recenzuję i wychodzę na tym dobrze. Nieprzyjemny papieros, proszę Państwa. Wydaje mi się, przynajmniej taki ma posmak, że o wiele lepiej by smakował po posiłku. Chyba się Państwo zgodzą, że niektóre papierosy o wiele lepiej smakują, jak sobie zjemy. No, nie wszystkie, ale na pewno mam takie odczucia z kamelami. Tutaj najlepiej mi, proszę Państwa, wchodzą po posiłku. No, najlepiej mi się wtedy pali. Ten ich smak się zmienia.
No teraz akurat nic nie jem, więc nie mogę tego samego powiedzieć na sto procent o tych Winstonach, ale z tego, co tutaj mogłem wywnioskować, jako palę, on będzie raczej dobrze smakował zaraz po posiłku, czy nawet w trakcie. To jest papieros o takim smaku. Tak mi się wydaje. Proszę Państwa, no ale no kwestia smaku mniej więcej poruszona, ale proszę Państwa, jak wygląda aspekt cenowy? No i tutaj, proszę Państwa, papierosy kosztują szesnaście pięćdziesiąt za paczkę. Czy dużo, czy mało? No na obecne czasy średnia półka również cenowa. Kosztowały one sporo mniej, pamiętam jak jeszcze kosztowały po czternaście złotych, a, a teraz już mamy po szesnaście pięćdziesiąt, więc dwa i pół złotego w górę. No niestety takie mamy czasy. Czy, czy czasy się zmienią, proszę Państwa, teraz zaraz po niedzieli? No, szczerze mówiąc, nie wiem. Nie wydaje mi się, żeby to jakoś mocno wpłynęło tak zaraz. O. Ale nie wchodźmy w temat polityki, ponieważ ta polityka strasznie dzieli. Mam przykład u siebie w domu, jak tutaj, no a zresztą sobie będę Państwu mówił, pewnie u niektórych z Państwa jest tak samo, że jeden rodzic jest za jedną opcją, drugi za drugim, albo rodzice za jedną, dziadkowie za drugą i jest, są straszne kłótnie przy tym przysłowiowym niedzielnym obiedzie. No, wolę się nie zagłębiać w te tematy, bo to jest no, syf, jeżeli chodzi tutaj o, o, o tego typu rzeczy. A więc tak, tutaj pomału już się nam kończy Winston czerwony, zaraz będziemy przechodzić do Winstona niebieskiego. Czy smakuje lepiej, gorzej, mocniejszy, słabszy? Zobaczymy. No dobrze, pierwszy spalony. Żeby nie było tutaj, przepłuczę jamę ustną wodą dla pozbycia się smaku tego Winstona. I zaraz odpalamy drugiego. W międzyczasie, proszę Państwa, oczywiście pragnę e, podziękować jak co tydzień, ponieważ filmy, proszę Państwa, się świetnie przyjmują. Naprawdę. Z odcinka na odcinek jest coraz lepiej. Kanał się cały czas rozwija. Tutaj oczywiście, proszę Państwa, standardowo lista ostatnich subskrybujących. Jeżeli Państwo chcecie się znaleźć, zachęcam do subskrypcji. Państwa to nic nie kosztuje, a mi naprawdę to pomaga w rozwoju. Nawet Państwo nie wiecie jak bardzo. Pewnie często słyszycie od youtuberów, że a subskrybujcie, lajkujcie, bo to nic nie kosztuje, a pomaga. I proszę Państwa, tak faktycznie jest. Jak się jest twórcą internetowym, nawet takim małym jak ja, to naprawdę, to ja z tego jeszcze co prawda profitów nie mam, ale to nie zmienia faktu, że to podbudowuje na duchu i chce się aż, proszę Państwa, nagrywać, więc to jest naprawdę coś fajnego, więc zachęcam do subskrybowania i lajkowania. A więc dobrze, teraz niebieski.
Proszę Państwa, różnice, różnice czuć już w pierwszym buchu. Raz się zaciągnąłem i już zdecydowanie czuję różnicę. O wiele, o wiele, naprawdę, nawet się nie spodziewałem, że to będzie aż taka różnica, o wiele lżejszy w smaku. O wiele mniej, naprawdę o wiele wyczuwalna ta goryczka. Ten smak taki troszkę mi się nawet wydaje, no, jest na pewno bardziej płaski, cokolwiek to będzie znaczyło. Jak, proszę Państwa, płaski bardziej smaku. Mm. Oczywiście ta mniejsza goryczka, ale nie ma on takiego ciekawego posmaku jak Winston czerwony. Tutaj jest, właśnie tutaj nie ma żadnego posmaku, jest, jest inny, jest o wiele bardziej, dla niektórych może przyjemny, bo nie ma tej goryczki, ale mi nie smakuje. Tutaj w tej cenie, proszę Państwa, spodziewałem się czegoś więcej. No, Winston niebieski zdecydowanie przegrywa z czerwonym. Nie sądziłem, że będzie tutaj aż taka różnica smakowa. A tu jednak, proszę Państwa, sam jestem za- zaskoczony, że aż tak. Hm. Zupełnie, zupełnie, proszę Państwa, nie czuję tego drapania w gardle. Tego charakterystycznego, według mnie nawet przyjemnego drapania w gardle. Tutaj tego nie czuć. Bardzo płytki smak. Jest niedobry. Moim zdaniem nie, nie jest to dobry papieros. Więc jeżeli ktoś się zastanawia, czerwone czy niebieskie, ja rekomenduję czerwone. Zdecydowanie lepsze. Ta sama cena, a smak zupełnie inny. Zapewne mieszanka tytoniu jest troszkę inna. Jest zrobiony no, z mniej intensywnego tytoniu. No i tutaj to wyraźnie, proszę Państwa, naprawdę bardzo wyraźnie czuć. Więc tutaj, no tutaj temu papierosowi bym postawił taki minus. Minus za smak, za moc też, bo faktycznie nie czuć, że, że się coś pali. Państwo biorą dymek i go wypuszczają. Jakbyście się inhalowali, nie wiem, jakimś elektrykiem, zerówką czy czymś. Taki, żeby tylko sobie coś potrzymać i popuszczać dymek. No, no nie fajne. No, no nie.
No, proszę Państwa, no ale tutaj tak, no, no nie jest to dobre. Możemy, proszę Państwa, porozmawiać jeszcze na przykład o wojnach. Proszę Państwa, co się na tym świecie dzieje? Rosja z Ukrainą, teraz Izrael z Palestyną, z Palestyną, no wiadomo, z tymi dżihadami tam, organizacjami terrorystycznymi. No, przysz-, przyszło nam żyć w ciekawych i niebezpiecznych tak naprawdę czasach. Kiedyś tam rozmawiałem z dziadkiem, to dziadek mówił, że nie sądził, że dożyje czasów, kiedy będzie świadkiem jeszcze wojen, proszę Państwa, a tu, a tu takie rzeczy. A tu, proszę Państwa, z, z takie rzeczy. Jedna wojna za naszą granicą, druga, no już kawałek dalej, ale zawsze mimo wszystko, proszę Państwa, no jest to konflikt i na światę skal-, skalową, no, no, na skalę światową, przepraszam Państwa. Czy można to nazwać wojną światową? Tak, i tak, i nie. No, wojnę na Ukrainie niby też można. No, walczą teoretycznie dwa państwa, a są wspierane przez bardzo dużo innych państw. I co teraz będzie z Ukrainą? No, też, proszę Państwa, tutaj nie chcę mówić, czy, czy, jest, czy jestem za Ukrainą, czy za Rosją, czy jestem pro taka opcja, czy taka. No, swoje zdanie o Zełenskim mam, o Putinie mam, o tej całej wojnie. Tak czy siak wydaje mi się, proszę, proszę Państwa, że Ukraińcy przegrają. No jednak jeżeli Izrael wszedł w konflikt, no to myślę, że cała, cała teraz pomoc czy cokolwiek będzie skierowana właśnie na Izrael. Chociażby te doniesienia, o których słyszymy, że z U S A już, już jakiś czas temu, odkąd trwa wojna, od praktycznie od, od jej początku, w tym samym dniu, czy też na drugi dzień, zostaliśmy poinformowani, że z U S A na Morze Śródziemne płynie flota Stanów Zjednoczonych. Między innymi największy, najnowocześniejszy lotniskowiec w tym, więc no, wojna, proszę Państwa, pełnoskalowa. No, straszne rzeczy się dzieją na świecie, a my jesteśmy tego wszystkiego świadkami. Hm.
Jeżeli kogoś to niepokoi, na wszystkie wojny, proszę Państwa, polecam sobie usiąść i zapalić. A stresujecie się zaraz, spalić jednego, dwa, trzy papierosy, zawsze działa. Na natłok myśli, na stres, na zdenerwowanie, nie jakieś tam ashwagandy czy inne rzeczy. Papierosy, proszę Państwa, papierosy, to jest to. Coś innego bym mógł powiedzieć, proszę, <laughs> prawda? Ale wracając do papierosów. Czerwony wygrywa, niebieski idzie precz. Jest niedobry, nie smakuje mi, serdecznie polecam czerwony. No dobrze, ten niebieski spalony, ta popierdółka. No i cóż, proszę Państwa, w tym tygodniu z mojej strony to byłoby na tyle. Serdecznie Państwu dziękuję za uwagę. Zachęcam do komentowania tutaj, czy Państwo macie podobne zdanie oraz odczucia jak ja, jeżeli chodzi o te papierosy, czy może uważacie zupełnie inaczej i dla Was te niebieskie są lepsze. No jeżeli ktoś woli takie delikatne papierosy, no to jak najbardziej. Oczywiście nie jest to tak delikatny papieros, jak był w tamtym tygodniu ten Marlboro Ice z klikiem Slim. No ale, ale i, i, i tak jest lepszy. No tamten to w ogóle go nie było czuć. Tak, wspominałem, tamten smakuje jak guma. Ten co prawda nie smakuje aż tak yy, słabo, ale mimo wszystko i tak, i tak jest to papieros popierdółka. Papieros popierdółka, tak go sobie nazwijmy. No dobrze, proszę Państwa. Z mojej strony to będzie na tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia oraz do usłyszenia już za tydzień. Serdecznie Państwu dziękuję.